Siema, siemanko, siemaneczko! Laki z tej strony razem z moimi super dziećmi! Przywitajcie się!
Uhu, siemaneczko, juhu!
Siemaneczko!
Dzisiaj jesteśmy organizatorami pewnego super wydarzenia na serwerze. Co dzieci, powiedzcie widzom jakiego?
No, ale fajnie, będziemy grać w szachy normalnie, albo w jakieś...
Gry planszowe wszystkie, wow!
Wszystkie gry planszowe, naprawdę chodźcie, pokażemy, zaprezentujemy, jak to będzie wyglądało. I słuchajcie, słuchajcie, tak tutaj będzie, e, tu będzie start, rozpoczęcie, pełna gala, dużo ludzi przyjdzie, dlatego tu będzie otwarcie całe.
Mhm. Wow!
Okej. Jeśli chcecie nam pomóc w organizacji e, właśnie tego wydarzenia w gry planszowej i dołączyć do Laki Team, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Obowiązkowo, obowiązkowo. E, no e, i, i zobaczcie, i przedstawiamy wam. O, tu już przyszli nasi goście, tak? Testują gry?
Tak, tak, przysz, przyszli, przyszli.
Tak, patrz.
Ej, a w ogóle...
Warcaby grają.
A w ogóle mamy jakąś kość do gry, żeby zagrać w te gry planszowe?
Hmm, ciężko. No i ja ogólnie nie wziąłem ze sobą. E, nieprzygotowany jestem na takie coś.
Tato, tato, jak się grało w warcaby? Jak się grało w warcaby? Nauczysz nas?
Tak, to po ukosie się gra. No dobra, ja białym i zaczynam. Białe zawsze zaczynałem. Dobra, i po ukosie ustawiasz te, te warcaby.
Dobrze, dobrze, po ukosie, rozumiem. E, dobra.
Chodź, zobaczymy ogólnie ty. Zobacz, to jest, to jest, to jest e, super, super gra. Widać, że oni się znają. To są profesjonalni gamerzy. Tutaj są zawody e, Mistrzostwa Polski.
O jacie. Tak, widzę właśnie, ale mega sprawa. Ej, patrz, kolejni ludzie przychodzą, widzisz?
Chodźcie, chodźcie dzieciaki, tu zaczynamy gierkę w Twistera, co nie? I w, i w pięć sekund, chodźcie, chodźcie. Patrzcie.
Teraz będą grać, tato, o
Rzucam,
Ty, jaki...
jacie.
rzucamy kostką.
Jaki ogólnie ten... Jaki, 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 jaki żółwik. Zobacz, widziałeś jaki żółwik?
Mhm.
Zielony?
Tak.
Dobra, rzucamy kostką, niszczymy i uwaga, wypada szóstka. I patrzcie, co wypadło. Buty normalnie. Dobra, y,
Ty, co to za gra? Tej gry tutaj nie znałem. Co oni, w co oni grają? Podejdźmy bliżej.
prawa, prawa noga na, na zielony.
Tato, tato.
Ja mam. Okej, teraz ty, ty, y, Szymon, y, lewa noga na, na niebieski.
Zagramy z nimi.
Okej, masz, widzę.
Yy, lewa noga na niebieski!
Ej, ej, ale ty, ty z nami będziesz grał? Chcesz się z nami y, ten, stoczyć walkę w tą grę?
Ale... A nie wiem, właśnie, no nie wiem, usłyszałem lewa noga na niebieski, nie chciałem przegrać, to, to możemy razem z...
Uwaga, prawe plecki na zielony.
Ty umiecie, potraficie w to grać. Ty, to tu, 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 tu się losuje kostkę.
Dobra, ty, to może zagramy.
Tu się losuje.
Dobra, za...
Okej.
zacznijmy, no.
Piąteczka wypadła. Czyli lewa noga na żółty.
Lewa noga na żółty. To jest Twister, tak?
Oki. Tak, to jest Twister.
Ej, kto... Jakie grać znacie zabawy, y, widzowie y, planszowe? Monopoly, jakieś twistery, warcaby, szachy? Napiszcie w komentarzach, jakie wy znacie y, właśnie gry planszowe. Ej, ale kostki nie ma. Gdzie jest kostka? Gdzie się zgubiła kostka?
No właśnie, gdzie się...
Kostka.
Nie ma jej tutaj. Jejku, musiałby ktoś pójść po kostkę, bo się w to bardzo fajnie gra.
Dobra, czekajcie, ja pójdę po kostkę.
No.
Poczekajcie, dajcie mi chwilę, ja zaraz przyjdę.
Do... Okej, okej.
Dobra, dobra, poczekamy.
Ja...
Dobra, to czekamy i gramy.
Organizuję ogólnie y, przyjęcie y, gry planszowej, zapomniałem kostki, ale ze mnie, y, ja cię normalnie, mm, normalnie, no nie wiem, zapomniałem po prostu, zapo, zapomi, zapomniałem, każdemu zdarza się zapomnieć. Kostki, gdzie ja kupię teraz kostki do grania? O, tu jest jakaś kostka do grania, ty, czekajcie, może ją wezmę. Czekajcie, podejdę, podejdę, hmm, to jest pizza, wezmę pizzę jeszcze dla moich, dla moich y, tutaj y, osób, które biorą udział.
Okej, no to, to losujemy, losujemy z mojej kostce. Okej, dobra, los, losowanie jest zaczęte.
Wyrzucił, wyrzucił pan jeden.
Znowu taka nieszczęśliwa liczba, no nie, a drugi raz. O!
Wyrzucił pan jeden.
Znowu? No nie, ta kostka jest bardzo nieszczęśliwa i muszę kupić inną.
Yy, jaka kostka, jaka kostko?
Wyrzucił pan dwa.
Yy, co, czemu, czemu tak słabo wyrzucasz?
No nie.
Yy, ty nie umiesz rzucać chyba kością, że cały czas takie małe liczby wy-, wynosi.
Posłuchaj. Nie, to ja jestem smutną kostką, potrzebuję pomocy. Nikt nie chce ze mną zagrać w moje super gry planszowe. Musisz mnie uszczęśliwić. Jeśli chcesz, żebym wyrzucała same dobre tylko nominały, to musisz wyrzucać, to musisz ze mną zagrać w super gry planszowe, wejść do mojego świata.
No i ja chcę, jasne, jasne. A panu się nic nie stało, bo widziałem przed chwilą pana w Bedrocku.
No właśnie, no właśnie, wszystkie kostki, które mam w ekwipunku, są nieszczęśliwe. A widzi pan, pan już nawet coś wylosował szczęśliwego, a ja byłem w T N T, wybuchło tam.
Jeśli, jeśli chce pan, żebym była szczęśliwa, to zapraszam tutaj.
Gdzie ja jestem? Co to? Ale kolorowo, jak to jest pięknie. To jest jakiś tor. I auta. Auta i motory. Co bierzemy do wyboru? Tym autem już jeździłem. Dobra, motor weźmiemy. Wsiadamy na motor. Dobra, yy, tankujemy motor. Dobrze, że wziąłem ze sobą benzynę. I jedziemy! O co tu za- chodzi w tych zawodach? Jak ja normalnie sam jestem na tych zawodach? Czekajcie, co to jest? Jakieś nowe kości. Jak one się mienią, jak one się świecą. Disco ball. Wylosowałem jakiś disco ball. Czekajcie, patrzcie. Odsunę się, bo nie wiem, co tu się stanie zaraz. Ja cię! Wiedziałem, wiedziałem, że to jest jakaś podpucha. Mówiłem? Dobrze, że się odsunąłem. Ja teraz muszę wziąć to... Ty... Dobra, wziąłem ten motor. Duży? Ty, Duży, ty też tutaj grasz?
I ja właśnie nie wiem, o co chodzi, przyszedłem do tego świata i patrz, i normalnie jakieś dziwne laki bloki tu są. Takie te kości. Patrz, uważaj, uważaj, uważaj.
Uważaj, odsuń się! Wylosowałeś to?
Patrz, zobacz, zobacz, co tam jest.
Jaka zbrojka super, ty! Poczekaj.
Jakie ma y, moce?
Ty, no super! Ona jest jakaś niezniszczalna.
Wow.
Ej, ty też tu grasz w te, w te Lucky Bloki? O co tutaj w ogóle chodzi?
Ej, patrz, deszcz psów i kotów. Patrz, patrz, patrz. Co?
E, co?
<laughs>
A wiesz, że koty, koty ogólnie spadają na cztery łapy i, i nic im się nie dzieje?
No nie wierzę w to. No wiem właśnie, ale patrz, one siedzą. Ale fajne w ogóle te rzeczy tu są. O nie, o nie.
O nie!
Ale dziwne.
Nie toperze! Nie toperze z, z T N T!
Wow.
Ty organizator... Ej, ja teraz dopiero pojawiła mi się ta gra planszowa. <gasps> Ale ta gra planszowa jest super. Ty, ja w ogóle wiesz, że ja po drodze tutaj pootwierałem jeszcze te...
Kolorowa.
te... Uważaj, odsuń się, odsuń się, to będzie wybuch.
Wow. Ja cię.
Dzięki, że mnie ostrzegłeś.
No.
I ostatni, ostatni i pyk.
Ale one się ładnie mienią ogólnie, co?
No, bardzo ładnie. Ale chyba musimy iść już na grę planszową.
No musimy iść to wypróbować. O, teraz będzie wystrzał, bum.
O nie, znowu to.
Dzień
Dobra.
Dzień dobry, witam was wszystkich.
dobry.
Jeśli chcecie wziąć udział w najnowszej grze planszowej, mam nadzieję, że macie swoje kości. No żartuję, tam jest wszystko naszykowane. I zapraszamy, zapraszamy, aby zagrać.
Chcecie z nami zagrać? Chcecie z nami zagrać w grę planszową? Kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem już teraz, jeśli tego nie zrobiliście oczywiście. Jeśli wcześniej już kliknęliście, to super, jesteście z nami i jesteście w Laki Team. Dobra, lecimy w grę planszową, proszę pana, o co tutaj chodzi? To co ja z dużym będę... Duży, my jesteśmy razem na, na polu bitwy, o co tutaj chodzi?
Ha.
Co to za tor?
Ty, my chyba teraz będziemy musieli losować w ogóle kostki. Popatrz, ej. Ja, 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 ty, to może zacznij, co?
Ty, to my jesteśmy pionkami tutaj tymi, tak? I tutaj jest trasa, którą musimy pokonać.
Tak. Mhm.
Wow, jak to jest pięknie.
Ale fajna plansza.
No, fajna plansza. Ta gra planszowa naprawdę bardzo mi się podoba. To co, zaczynamy chyba, co?
Zaczynamy, zaczynamy. Patrz, już przyszła tu kostka do nas i będziemy losować w ogóle. Dobra, to zacznij pierwszy.
Dobra, to ja i losujemy, losujemy, losujemy kostkę.
Wyrzuciłeś cztery.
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 Raz, dwa, trzy, cztery. Ale super, niebieski.
A teraz... A czekaj, a ja, ja teraz wylosuję. Uwaga. I losowanie.
Wyrzuciłeś sześć.
Jestem lepszy.
Ej, jak to sześć?
Raz, dwa, trzy,
Jak to sześć? On, on wyrzucił sześć. Jak to...
cztery, pięć, sześć. Trafiłeś szóstkę. Rzucasz jeszcze raz.
No nie wierzę. A ja tu mam w ogóle jakiś, jakiś, yy, jakiś kombo, nie wiem co dalej. Tu mam jakieś zadanie chyba do wykonania tym.
Wyrzuciłeś sześć.
I ja losuję jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Patrz, jak jestem daleko już.
Ej, to jest niesprawiedliwe! Ej, no to jest niesprawiedliwe, dużo już jesteś tak daleko. Teraz moja kolej rzucę kostkę, tylko muszę wykonać zadanie.
Ja już cię wyprzedziłem. Wyprzedziłem cię, jestem pierwszy.
Co to za zadanie tutaj mam? Mam jakieś zadanie na tym polu. Muszę wziąć jakąś miksturkę. Dobra, wziąłem miksturkę na szybkość. Ej, tu jest jakiś parkour do pokonania, chyba będę musiał przeskakiwać to. Dobra, uwaga, trzymajcie kciuki za mnie, trzymajcie kciuki. Uwaga, lecę, pędzę szybko, pędzę, pędzę. Woohoo! Jocie, jak jestem dobry, widzieliście to? Jest, dobra, pokonałem ten... Ej, odsuń się, odsuń się. Ej, tu jest jakiś creeper mnie, creeper mnie wystraszył, widzieliście? Wow, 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 szybko. On mnie goni, creeper mnie goni, szybko, szybko, uciekajmy, uciekajmy. Jest, jest, jest. Wow, udało mi się. Jest, udało mi się. Dobra, ej, teraz ja rzucam kostką. Kostko, kostko, chodź tutaj, muszę ciebie tobie rzucić. Widzowie, trzymajcie za mnie kciuki. Napiszcie teraz w komentarzu, nie wiem, jakąś cyfrę od jeden do sześciu. Napiszcie najlepiej sześć i wtedy może wylosuję tą, tą cyfrę. Dobra, yy, uwaga, rzucam kostką, rzucam kostką.
Wyrzucił pan pięć.
Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Duży, duży, chyba cię przegoniłem, bo tu jest chyba piątka.
Ej, to... To teraz...
<laughs>
Teraz ja, teraz ja.
Wy...
Wyrzucił pan cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Co? On już jest tak daleko! No nie, to jest niesprawiedliwe.
He, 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 he. Dobra, teraz ja rzucam kostką następną. Ej, dzięki widzowie, że wpisaliście piątkę w komentarzu, bo teraz tak naprawdę udało mi się przejść tutaj na skróty, proszę pana. Ej, znaczy kostko, losujemy dalej kostką.
Wyrzucił pan sześć.
Raz, dwa, ha, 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 sześć, sześć wyrzuciłem.
Hmm.
Trzy, cztery, pięć, sześć. Pomarańczowa jakaś, znów jakieś kolejne zadanie mam do wykonania. Wow, no dobra, e, to lecimy z zadania, ale przegoniliśmy już dużego. Woohoo! Tu są jakieś kostki. To jakieś kostki mnie tutaj, e, jakieś kostki mnie tutaj gonią za mną, chyba.
<laughs> Musisz nas pokonać, jesteśmy nieszczęśliwymi kostkami. <laughs>
Heh, kości mnie gonią, ja nawet nie mogę podejść do tych dużych kości, może, może Lucky Bloki mnie uratują. Ty, one mają taki zasięg, te kości, że ja nie mogę do nich podejść.
Wow.
Musiałbym chyba z łuku je strzelać. Dobra, jeszcze raz próbuję rozbiegnąć się. O! Dobra, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, uwaga. O, widzicie? Mówiłem, że Lucky Bloki mi pomogą z tym, z tymi kostkami. Dobra, otworzę wszystkie Lucky Bloki i zobaczymy, co tutaj wyskoczy z nich. O nie! Miecz mam! Dostałem jakiś miecz z Lucky Bloków, ale super. O ja cię, dobra, uwaga! Uwaga, i bum!
A, dobra.
I pum!
Wow.
I pum! I kości, i kości, haha!
Już jesteś blisko.
I kości, uhu!
O!
Ale super! Ale super, wszystkie kości zostały te większe, e, tak naprawdę zrobione, zrobione zostały, he, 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 he.
Udaj się z powrotem na planszę, żeby zagrać w gierkę.
Wygrałem. Wygrałem w kości, wygrałem w kości, pewnie przegoniłem już dużego o bardzo daleko. Dobra, gdzie teraz tutaj jest ten, co to jest ogólnie za przejście? O, tu jest coś. Wygrałem w to zadanie, duży jest daleko, ja jestem blisko. To co, teraz moja kolej?
Co?
Ile wylosowałem?
Wylosowałeś cztery.
O, dobra, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Patrz, jak jestem blisko już ciebie.
Ej! Jak to, jak to cztery? Byłeś tak daleko, byłeś tam dosłownie. A jak ty tak szybko tutaj? Ja cię, to ty miałeś, musiałeś dwa razy to samo wylosować i jeszcze raz kostką rzucać, co?
Mhm, tak, dwa razy miałem to samo.
Ale farciarz, ale farciarz.
Hehe.
Dobra, to teraz moja rzut kostką, uwaga. Ja w ogóle cały czas trafiam jakieś zadania, powiem ci, są ciekawe dosyć.
Tak?
Wylosowałeś dwa.
Dwa? Czemu?
Raz, dwa.
O nie, tak nisko! Ja cię tak nisko wylosowałem, no nie no.
<laughs> Za chwilę cię wyprzedzę teraz.
R- duży mnie przegoni na pewno, raz i dwa. Ej, coś tu mam.
Co tam masz?
Szczęśliwa kaczka. Idziesz za nią dwadzieścia pól do przodu, co? Ja myślałem, że już tylko dwa wyrzuciłem, to dwadzieścia pól do przodu.
Co? O nie.
<laughs> Haha, gra planszowa jest super. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Wylosowałem tutaj kolejne jakieś zadanie, super. Ale te gry planszowe są super, ale one są super, jest!
Trafiasz do świata Monopolii. Ja w Monopolii kiedyś grałem, tam się kupuje działki, domy. Dobra, jestem bardzo ciekawy, co tam może być. Uwaga, wskakujemy tam i go! Normalnie taka plansza jak kiedyś w domu grałem, normalnie z rodzicami, ale super. Ta gra plansza Monopoly. Czekajcie, mam tutaj do dyspozycji pięćset złotych. pięćset złotych mam, okej. Ty też trafiłeś tutaj?
<laughs> Dzień dobry, witam.
O, pan Monopoly?
Witam bardzo serdecznie. E, Jesteś w grze Monopoly.
Ty jesteś normalnie pan Monopoly, ale fajny.
Tak. Właśnie w tym momencie stawiłeś swój dom w- do gry Monopoly. I w tym momencie l- losujemy kosteczką. E, uwaga, uwaga.
No dobra, to losujemy. Uwaga.
Uwaga, ale tu jest losowanie.
Co wylosowałem?
Losowanie, wylosowałeś szóstkę i zostałeś bankrutem i trafiłeś do więzienia. <laughs>
Ej, no chyba to są jakieś żarty. Wcześniej na tamtej planszy wszystko wygrywałem.
E, e. No tak, ale teraz, teraz wylosowałeś szósteczkę.
A może dam ci pizzę i, i, i może jakoś y, y, wylosujemy co innego z tej kostki.
Oj, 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 nie, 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 nie. Proszę zobaczyć, tam jest start. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tam jest coś, tam.
Więzienie.
No nie, do więzienia wylosowałem.
<laughs> Proszę.
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Co w, właśnie tutaj wylądowałem?
Tak, jesteś, jesteś w więzieniu i w tym momencie zostajesz zakratkowany.
O nie.
Proszę bardzo.
A przed chwilą miałem dom i całe bogactwo, pięć stów nawet miałem.
Mhm. I straciłeś. Tak, i straciłeś, jesteś bankrutem teraz. Ale jedyną rzeczą, jaką możesz zrobić, to wylosować teraz w kostkach dwie te same liczby.
Dwie te same liczby? Dobra. Y, to, to ogólnie to losuję, to losuję, yy, proszę pana.
Dobra. Losowanie. Trzy, dwa, jeden.
Uwaga, trzy, dwa, jeden i kręcę kostką, kręcę kostką, zobaczymy, co wylosowałem, zobaczymy.
Dobra. I proszę popatrzeć na kostki. Na środku.
Jest! Udało mi się, wychodzę z więzienia, wylosowałem dwie czwórki.
Wylosowałeś dwie te same. Okej, to na start dostajesz teraz pięćset lajków. To jest całe pięćset lajków i teraz możesz zakupić jaki dom chcesz na tej planszy.
No dobra, to zastanówmy się, jaki chcemy. Hmm, możecie też mi podpowiedzieć, bo wy widzowie decydujecie.
Mhm.
Ja teraz czytam komentarze, tak dlatego podpowiedzcie mi. Niebieski, taki drewniany, nie wiem, taki...
Ja tutaj mogę podpowiedzieć. Tutaj jest młyn, tutaj mamy stację benzynową, yy, tam jest poczta.
A stacja benzynowa, duże dochody, w sumie za sprzedaż paliwa, to ogólnie to jest coś, coś, coś pożytecznego.
Mhm. Tylko ja tylko panu przypomnę, że pan stracił swój dom
Właśnie, muszę kupić dom.
w tej gierce.
Jaka jest najlepsza willa? Dobra, ja biorę chyba tą niebieska, ta niebieska mi się taka podoba. Z cegły niebieskiej.
Niebieska. Okej, z cegły niebieskiej.
Białą tą, no, tą białą.
Dobra, no to pięćset lajków poproszę z powrotem i ma pan swój dom. I teraz może pan się pochwalić swoim widzom, że ma pan swój nowy domek na planszy Monopoly.
Co to się... To się nie nacieszyłem tymi pięćset, pięćset lajkami, proszę, oddaję.
A, jeszcze więcej tutaj chyba trochę stąd muszę dać.
Mhm, dobra, to teraz... Oki, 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 dzięki, dzięki. Bardzo ładnie, dziękuję bardzo.
To ja rozstawiam tutaj y, motor już przed moim domem.
Zakupił pan nowy domek.
No i dobra, zobaczymy, jaki piękny dom mam. Wow, widzowie, kto chce do mnie dołączyć się, wprowadzić razem ze mną? Zobaczcie, jaki mam super dom normalnie. Tutaj do góry się idzie, y, jest super tutaj na drugim piętrze, ale tu jest pięknie. Co tutaj jeszcze mamy? Dobra, ale super, wygraliśmy dom. Losuję teraz. Losuję teraz ogólnie kolejną tą. Gdzie tu jest? O, kostka, kostka już skacze. Teraz moja kolej kostka. Uwaga, losuję. Kostko, rzucam kość, no.
Wyrzucił pan pięć.
Pięć? Ja chciałem sześć, no ale szkoda. No dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mam tutaj coś. Możesz przesunąć się o cztery pola.
Ej, ej, ej. Ej, no ty masz jakieś super, super te wszystkie, te wszystkie pola. Ja teraz chcę t- losować. Panie Kostko, losuję.
No dobra, to wylosuj, zobaczymy.
I pewnie...
Wow! Wyrzucił pan dwa razy pięć.
Oh yeah!
Ej, ale stamtąd odliczasz, stamtąd odliczasz z żółtego.
Trzy, cztery...
Widziałem, byłeś na żółtym tamtym.
O, no dobra, to dziesięć. Raz, dwa... Ojej, ale wy, wywaliło mnie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć! Patrz, gdzie jestem!
Co? Tak daleko, a ja mam tutaj napisane, że mogę się przesunąć o cztery pola. <laughs> Ale super.
Oj, to będziesz blisko.
Raz, dwa, trzy, cztery. No i co, już jestem już tak blisko. W sumie dzieli nas tylko dwie T. Ty, a tam już jest chyba...
A ty masz znowu jakieś zadanie.
Ty, tam jest jakaś meta chyba już. Gratulacje, wygrałeś planszową grę.
Ja.
Meta, dobra, ja szybko idę tutaj wykonać zadanie i rzucam kostką. Będę pierwszy, będę pierwszy. Tu są normalnie y, YouTube'owe lucky bloki. Ale super. Patrzcie, nawet lucky... O nie, o nie, o nie. Lucky, lucky block tutaj nawet jest, dobra, uwaga. Ja, ale ja wolę nie otwierać wszystkich lucky bloków, bo e, tutaj może zaraz być jakieś T N T albo coś, dlatego zawsze lepiej się odsunąć troszeczkę dalej, jak się otwiera. Wow! Jakie kolorowe, super ekspowe zbrojki tutaj są. O, i wybuch teraz będzie tutaj, mówiłem? No, ja już rozszyfrowałem. Otwieramy teraz tą jedną dużą. Patrzcie! Normalnie masa rud, wszystkiego, diamentów, żelaza i wszystkiego. Budują się tutaj rudy. O, co to za... Ej! Ej ty! Diamenciku! Nie otwieraj moich lucky bloków.
Jestem... Dzień dobry. Ej, ja jestem, ja jestem bardzo szczęśliwym diamencikiem. Jak chcesz, mogę ci pomóc w tym.
W jaki sposób chcesz mi pomóc?
Tylko nigdy nie otwierałem tego wielkiego Lucky Blocka. Znaczy tej kostki.
No i właśnie ja otworzyłem tą dużą i zobacz, tutaj się tworzą jakieś rudy do samych...
Wow, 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 patrz to! Wow, co jest?
Co jest? Ty, ty otworzyłeś tą, to, to, to duże, czy co?
Tak, tą dużą, tą dużą otworzyłem i popatrz, co się dzieje.
Wow!
Wow!
W ogóle wystrzeliwuję. Ile w ogóle, jaki, jakie trudności. Ty weź otwórz jeszcze raz tą dużą, jestem ciekawy.
No. To chodź, tutaj chodź, tu. Patrz.
Ja się trzymam z daleka.
Otwieram, uwaga. O nie, to będzie coś złego chyba. Patrz, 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 coś, jakieś ognie są.
Słyszysz jakiś...
Co tu się dzieje? <gasps> Ło!
Co to jest? Zasłona dymna i arbuzowa.
Ty! Arbuzy spadają. Ha, dziwne.
Ty, fajne to jest, fajne to jest, podoba mi się. Dawaj, otwieramy następną tą dużą.
To otwórz, otwierasz? Czy...
No ty otwórz.
No, ja otwieram. Dobra, znowu coś, coś, coś jest tajemniczego.
Ej, coś leci, coś leci tam, zobacz, śnieg.
Ej, ty... Tsunami, tsunami jakieś. Dobra.
Co takie coś stworzyło się?
Tak. Fajne, co nie? Mamy jeszcze ostatnią taką.
Jo! No dobra, to dawaj ostatnią otwieraj, bo te małe tutaj takie jakieś małe... O, zobacz, takie korki.
No, otworzyłem, otworzyłem, nie wiem, co się stanie. Ale fajowe, ale fajowe to jest.
Wioska się buduje. Ty, jakie fajowe! Jak to samo się buduje, to normalnie są niewidzialni ludziki, którzy to budują.
Samo. No, ale fajnie. Ty, pierwszy raz takie coś widzę w życiu.
Ja tak samo, ten Minecraft jest ogólnie magiczny.
No, dobra, to się tepiemy.
Dobra, ja się, te, się tepiemy. Dobra, ja tutaj, wydaje mi się, że pole jak uprawne będę ścinać, to się tepie. O, jestem, dobra, teraz ja wyrzucam, szybko kostko, wyrzucamy kość, bo ogólnie musimy, e, musimy przegonić dużego, musimy być przed dużym. A teraz moja kolej, obym, obym trafił raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, rzucam, raz, dwa, trzy, teraz, co wyrzuciłem?
Wyrzucił pan sześć.
Sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ha, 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 ha.
Ej, no nie. No jak to no?
Meta, wygrałem, gratulacje, wygrałeś planszowe.
Panie Kostko! No nie, to jest niesprawiedliwe, niesprawiedliwe, to jest...
Gratulacje, pan Laki wygrał.
Juuu, ale super emocje były, jakie przygody, jak, jak ja się cieszę, że wygrałem. Ale super, gdzie ja teraz jestem, co tutaj się dzieje?
Posłuchaj, posłuchaj, ja ci muszę powiedzieć ogólnie, bo sprawiłeś teraz, zagrałeś w moim świecie, w moje gry. Jestem teraz szczęśliwą kostką i będę wyrzucać same najlepsze nominały.
No dobra, to ja cię biorę, bo ja akurat organizuję wydarzenie z, z, z gry, grami planszowymi, chodź, a kostki mi brakowało. Właśnie ja tą grę planszową przyszedłem w końcu, żeby właśnie, żeby ciebie wziąć kostko i pójść na moje wydarzenie planszowe. Wygrałem z dużym! Uhuhuhuhu. Wygraliśmy laki team z dużym, ale super, że oglądaliście tą grę planszową. Chodźcie jeszcze, o Lakuś, chodź idziemy na, na wydarzenie, już wziąłem kostkę.
Siemanko, znalazłeś tą kostkę?
Kostka jest tutaj, idzie z nami.
O!
Dobra,
Pyk!
Tutaj jestem.
uwaga. Grę planszowa, to ja losuję teraz, uwaga, ile wylosowałem?
Piątkę!
Piątkę!
Prawa noga na czerwonym.
Prawa... Czerwony, prawa noga na czerwonym, a lewa noga na niebieskim.
I, i głowa na, na żółty.
Głowa na żółty? O ja, to ciężka misja jest, dobra.
Musi się położyć, tata. Połóż się.
Dobrze się położyłem?
Tak, bardzo dobrze, ładnie. Dobra, to chyba i wygraliśmy w tą grę.
Wygraliśmy? Serio? Laki Team wygrał?
No, Laki Team wygrał.
Tutaj pan w okularach wygrał, tutaj też dajcie, dajcie e, nagrodę. Tutaj chyba pan nie miał przeciwnika, e, z dog, duchem pan grał. <laughs> Nieważne, dobra.
<laughs> Ej, tata, może namalujesz mnie tu na tym ob- obrazie?
No dobra, już cię maluję. Czyk, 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 czyk.
<laughs> Okej.
Namalowane, ale super, że dooglądaliście do samego końca.
Dobra.
Jutro ogólnie też jest nowy film, dlatego oglądajcie nowy film. Codziennie są nowe filmy na moim kanale i oglądajcie codziennie, bo będą jeszcze bardziej ciekawsze emocje. I pa, pa!
Siemanko.